Czy tylko ja jestem zmęczony tą szopką, która ma miejsce co roku? To znaczy cały świat pod wpływem 17 drinków i 4 piw zaczyna sobie tworzyć jakieś postanowienia. Jutro będę biegał, od jutra będę pływał, od jutra nie jem słodyczy, od jutra nie palę papierosów, od jutra nie robię tego czy tamtego. Różne statystyki mówią o tym, że już w lutym, 1 lutego, 80% z tych ludzi nawet nie pamięta, co sobie postanowiła. No i tutaj mam pytanie do Ciebie. Chcesz się zaliczać do tych 80%, czy może w końcu chcesz zacząć robić w 2026 roku to, co sobie rzeczywiście postanowiłeś i w rezultacie, czy chcesz zmienić swoje życie? Mocne słowo, no ale myślę, że jest najbardziej dosadne. I wiesz, nie chcę tu mówić o jakimś pseudo-coachingu. Chcę zejść na ziemię i po prostu porozmawiać o faktach, o prostych sposobach, które rzeczywiście to życie mogą zmienić. Więc jeśli odpowiedziałeś sobie, że tak, chcę, żeby mój 2026 rok był totalnie najlepszym rokiem, chcę zmienić pracę, chcę schudnąć, chcę przestać pić alkohol, chcę podróżować, tak jak na przykład ja teraz sobie siedzę na prowincji Wietnamu, możesz słyszeć tu jakieś psy, kury, motory, wszystko, ale w pewnym stopniu można powiedzieć, że też dzięki różnym fundamentom, dzięki różnym działaniom zmieniłem swoje życie. Ja mówię tutaj to wszystko na bazie własnego doświadczenia. Jeśli chcesz zmienić pracę, ja zmieniłem pracę. Jeśli chcesz schudnąć, udało mi się schudnąć prawie 20 kilo. Chcesz przebiec maraton? Udało mi się przebiec maraton w tym roku. Chcesz podróżować, albo może nawet chcesz samotnie podróżować? To, co widzisz, to jest prowincja Wietnamu o nazwie Ninh Binh. Jestem w trakcie właśnie miesięcznej podróży po Wietnamie, więc jeśli chcesz zmienić jakieś elementy w swoim życiu, posłuchaj, mam dla Ciebie kilka fundamentów, które mi w tym bardzo pomogły i które Tobie w tym pomogą. I to nie będzie jakaś teoria, to będzie prosta, zwykła strategia, więc jeśli chcesz, aby Twój 2026 rok był mega zajebisty, to oglądaj ten film, a ja pokażę Ci kilka fundamentów, które bardzo mocno Ci w tym pomogą. Pierwsza kwestia jest bardzo ważna i brzmi ona: zrezygnuj ze wszystkich postanowień. Wiem, że jest metoda, w której wyznaczamy sobie pewne postanowienia, wyznaczamy sobie pewne cele. Tych celów jest 5, 10, 15, 50. Zrób inaczej. To u niektórych działa, u niektórych nie. U mnie kiedyś nie działało, teraz wyznaczanie wielu celów u mnie działa. Natomiast w momencie, gdy chcemy zacząć, to musimy podejść do tego całkowicie inaczej. Musimy znaleźć nasze misogi. I misogi to jest taki starożytny japoński rytuał, gdzie oczyszczało się jakimś dużym wydarzeniem całe swoje ciało i całą swoją duszę. Wchodziło się wtedy bardzo często pod lodowaty wodospad i tam się stało pod tym wodospadem, żeby przeżyć coś szokującego. Wiadomo, my musimy to trochę zmienić bardziej na nasze czasy. Misogi to jest jeden cel, który jest dla nas przerażający, który jest dla nas niemożliwy, który jest dla nas wręcz stresujący. Jak tylko o nim myślimy, to pierwsze, co nam przychodzi na myśl, no nie, no nie ma opcji, żebym to zrobił. Moim takim misogi było na przykład przebiegnięcie maratonu, to znaczy nadwaga, plus 20 kilo, zero ruchu, na obiad jadłem chipsy i w momencie, w którym stwierdziłem, dobra, chciałbym kiedyś przebiec maraton, no to to było niemożliwe.
Totalnie niemożliwe. Więc podzieliłem sobie to na mniejsze cele, ale tutaj oczywiście nie o te mniejsze cele chodzi, skupiamy się tylko na tym finalnym, największym. No ale przebiegłem 3 km, później 6, później 10, później 15, później przebiegłem półmaraton. Rok później udało się finalnie przebiec maraton i to było moje misogi. No ale co to oznacza dla Ciebie? Spójrz na 2026 rok i wyznacz jeden cel, który dzisiaj w styczniu jest jeszcze niemożliwy. To znaczy nie ma opcji, żebyś to zrobił, ale na bazie pracy, na bazie treningu, na bazie samodyscypliny w listopadzie albo w grudniu bez problemu możesz to zrobić. Do maratonu przygotujesz się w rok. Pracę jesteś w stanie zmienić w rok. Język angielski jesteś w stanie bardzo mocno polepszyć w rok. Nauka nowego języka jesteś w stanie nauczyć się go do poziomu komunikatywnego w rok. Wszystko jest kwestią włożonego wysiłku, ilości pracy, której się podejmiesz, czasu, który na to poświęcisz. To jest tak naprawdę wszystko. Dlatego zamiast 20 celów wyznacz sobie jeden. Niech to będzie twoje misogi i to jest pierwszy fundament tej zmiany, to jest pierwszy fundament tego, żeby twój rok był zajebisty. W momencie, kiedy będziesz wątpić w sens tego roku, przypomnij sobie swoje misogi. Chcę zmienić pracę. Co mogę zrobić, żeby tą pracę zmienić? W momencie, kiedy nie będzie ci się chciało na przykład wyjść na trening, przypominasz sobie, moim misogi jest to, żeby przebiec w końcu ten pierwszy swój półmaraton. No więc idę na trening, bo czas ucieka. A moje misogi się nie zmienia i w tym roku chcę przebiec ten półmaraton. I wiesz, w momencie, kiedy siedzisz na kanapie i teraz to na przykład oglądasz jedzące <laughs> chipsy, no to nie wierzysz w to, że przebiegniesz 21 km, ale jak przebiegniesz 100 metrów, później 500, później 3 km, później 5, 10, 15, no to w końcu zrobisz to 21. To jest kwestia tylko procesu, uwierzenia w ten proces. Więc wyznacz swoje misogi, to jest pierwszy punkt tego filmu, wyznacz swoje misogi, zapisz je, jedno, nie 10 celów, nie 50 postanowień, jedno misogi, jeden twój cel. Po drugie, zacznij zarządzać swoją energią. Nie czasem, tylko energią. Zobacz, masz tyle samo czasu w ciągu doby, co miał Benjamin Franklin, co miał Steve Jobs, co w sumie dalej ma Donald Trump. Masz tyle samo czasu, co wszyscy inni ludzie, także ci, którzy robią niesamowite rzeczy. I tutaj właśnie najważniejsze jest to, żeby zrozumieć, że energia to jest twoje paliwo. Ty nie masz myśleć o czasie, masz myśleć o swojej energii. Kiedy pracujesz, to pracujesz. Kiedy odpoczywasz, to odpoczywasz. Najgorsze właśnie, co można zrobić, to iść na spacer, żeby odpocząć, ale w jego trakcie odpisywać na maile. Albo pracować i w trakcie pracowania sprawdzać sociale, co robi tak naprawdę każdy z nas, a oduczenie się tego nawyku, albo nawet uzależnienia, użyjmy mocniejszego słowa, bo to prawda, social media to uzależnienie, Oduczenie się tego uzależnienia jest mega ciężkie, ale da się to zrobić. I wiecie, prawda jest taka, że nie trzeba się zarzynać przez 16 czy 12 godzin dziennie, wystarczy pracować efektywnie przez 6. I zaznaczam, przez 6, nie przez 8 czy przez 10. Wystarczy naprawdę 6 godzin, żeby bardzo często robić więcej niż ludzie pracujący po 10 czy przez 12. Jeśli jesteś w pracy, to pracujesz, jeśli jesteś na wakacjach, to odpoczywasz, nie łączysz tych rzeczy. Multitasking nie ma sensu, lepiej jest odpoczywać, kiedy odpoczywamy i pracować na 100% wtedy, kiedy pracujemy. Myślę, że na rynku są dziesiątki, jak nawet nie i setki książek czy różnych badań na temat multitaskingu, które udowadniają, że multitasking nie ma totalnie sensu. Ja w tym temacie bardzo polecam książkę Cala Newporta o nazwie Deep Work, ponieważ dla mnie deep work, czyli właśnie to, co mówimy, pracuj kiedy pracujesz, praca głęboka, deep work jest dla mnie czymś, co idealnie sprawdza się w tym schemacie. Punkt trzeci, czyli zadbaj o fundamenty, czyli coś, o czym prawie każdy z nas zapomina, coś, czego nie chce nam się robić, ponieważ to są automatyzmy, ale są one bardzo i to naprawdę bardzo ważne. Czym są te fundamenty? Sen, ruch, woda i dieta. Cztery proste rzeczy, które oczywiście nie będą proste na start, ale z czasem w ramach wypracowywania swoich mikronawyków będą po prostu dużo prostsze. Nie chcę tutaj zgrywać jakiegoś guru dietetyki, sam do 22, 23 roku życia miałem nadwagę, dalej nie jestem szczupły, natomiast dużo rzeczy w swoim życiu tutaj pod tym względem zmieniłem i wiem, jak potężną dźwignię to dało. Wiem, jak dużo dało mi to, że zacząłem się wysypiać, wiem, jak dużo dało mi to, że zacząłem ograniczać słodycze, że zacząłem ograniczać alkohol, wiem, jak dużo dało mi to, że zacząłem chodzić na siłkę, że zacząłem pływać, że zacząłem biegać. Wiadomo, no znów nie jestem tutaj maratończykiem, znaczy maraton skończyłem, ale nie skończyłem go w czasie 3 godzin na przykład, natomiast go przebiegłem i to już jest element, który naprawdę bardzo i to bardzo dużo mi dał. Nie trzeba być od razu najlepszym w bieganiu, najlepszym w dietetyce, najlepszym w spaniu, chociaż to myślę wielu z nas jest najlepszym w spaniu. Natomiast znów czas snu a efektywność snu, dwie różne kwestie. I wiesz, w tym punkcie tak naprawdę najbardziej chodzi o to, że jeśli śpisz 5 godzin, jeśli jesz same cukry, jeśli przepijasz węglowodanowy obiad monsterem, a następnie siadasz do pracy w ciemnym pokoju, no to twoja energia po prostu jest zerowa, co nie? To są dopaminowe strzały na godzinkę, a później jesteś wypruty z energii, więc chodzi tutaj w tym o to, żeby dobrze podchodzić do tego, co jemy, jak śpimy, jak podchodzimy do przerw, jak podchodzimy do aktywności fizycznej, żeby nasz organizm zwracał nam 100% energii, a nie 15%. Śpij każdego dnia po te 7, po 8 godzin. Przed snem staraj się nie jeść, zamiast telefonu weź sobie książkę. To wszystko naprawdę pomaga utrzymać wysoką jakość tego snu. Jakościowy sen, trochę ruchu, odpowiednie nawodnienie, w miarę sensowna dieta da Ci dużo więcej energii niż 7 monsterów pod rząd albo 5 kaw. Więc zadbaj o fundamenty, zadbaj o ten sen, zadbaj o to wszystko, co jest tutaj proste, a jednocześnie ważne i uwierz mi, będzie Ci dużo, dużo łatwiej. Więc finalnie podsumowując, zarządzaj swoją energią, a nie czasem, który poświęcasz na pracę, ponieważ możesz pracować 6 godzin efektywnie i robić więcej niż ludzie działający nieefektywnie przez 12 godzin. Dobra, zmieniliśmy lekko miejscówkę na taką siedzącą, będzie nieco wygodniej, natomiast mam tutaj wokół siebie jakieś kozy, kury, kaczki i inne rzeczy, więc czasem może się pojawić w tle leciutki dźwięk zwierząt. Ale wracając, punkt czwarty, pracuj z planem. Bardzo ważny punkt. Skończ z improwizacją. To znaczy, masz swoje misogi, teraz jest czas na to, żeby zaplanować swój rok. Zastanów się, co powinieneś
Nice.
Zastanów się, co musisz zrobić w danym roku, aby osiągnąć swoje misogi. Czyli na przykład, jeśli chcesz przebiec maraton, no to musisz zacząć się przygotowywać na przykład pół roku wcześniej. W pierwszym miesiącu musisz przebiec pierwsze 3 km, w kolejnym miesiącu musisz przebiec pierwsze 10 km, później pierwsze na przykład 12, później pierwsze 18 i tak dalej, i tak dalej. Więc zaplanuj sobie ten cały rok i nie improwizuj. Nie rób czegoś takiego, że masz tylko ten plan końcowy w postaci przebiegnę maraton, tylko zamiast improwizować, zaplanuj sobie to, rozłóż sobie to na czynniki pierwsze, na takie checkpointy i sobie przechodź spokojnie od punktu do punktu. Dam Ci przykład. Ja kiedyś na przykład miałem taką misję, to akurat nie było misogi, to był mniejszy cel, ale miałem taką misję, żeby nie jeść słodyczy przez pół roku. Tak sobie założyłem, że wytrzymam jedzenie słodyczy przez pół roku. No więc zrobiłem sobie challenge. Nie będę jadł przez tydzień. Nie jadłem przez tydzień, checkpoint zaliczyłem, następnie mogłem zjeść sobie słodycze. Super. Następnie powiedziałem sobie, dobra, no to teraz nie będę jadł słodyczy przez 3 miesiące. Nie jadłem przez 3 miesiące, super, po 3 miesiącach znów wróciłem, zacząłem sobie jeść słodycze. Tam chyba po tygodniu przerwy od tego niejedzenia słodyczy stwierdziłem, dobra, realizujemy ostatni cel, 6 miesięcy. No i przez 6 miesięcy nie jadłem słodyczy. To jest prosty schemat. Jeśli dałem radę przez tydzień, to czemu nie dam rady przez 3 miesiące? Jeśli dałem radę przez 3 miesiące, to czemu miałbym nie dać przez pół roku? Tak to działa. Przesuwamy po prostu tą naszą granicę. Nie musimy od razu patrzeć na to, że przebiegnę 42 km, tylko patrzymy sobie, dobra, to przebiegnę 2, później 8, później 15 i powoli ta granica niemożliwości się po prostu przesuwa. No ale a propos planu, ponieważ to jest bardziej praktyczne. W momencie, kiedy mamy plan, czyli zaplanowaliśmy sobie ten rok, to rozbijamy sobie go następnie na te miesiące i następnie raz na przykład w miesiącu, na starcie miesiąca rozbijamy sobie to na tygodnie, czyli planujemy sobie każdy tydzień. I ja w każdą niedzielę patrzę sobie na cały miesiąc, że okej, w tym miesiącu najważniejsze jest to, to i to, więc w tym tygodniu muszę się skupić na przykład na 3 treningach oraz na przykład do napisaniu do 20 klientów, coś w tym stylu. No więc ja w każdą sobotę albo w każdą niedzielę, zależnie od tego, jak to tam u mnie akurat wypadnie, planuję sobie cały kolejny tydzień. No i po prostu wiem, co robię w poniedziałek, wiem, co robię we wtorek, wiem, co muszę zrobić w środę. No i sobie w ten sposób małymi krokami to układam. I dzięki temu ja wstaję rano i ja wiem, co mam robić. Nie ma czegoś takiego, że ja dryfuję, nie wiem, za co się dzisiaj zabrać, nie wiem, co dzisiaj będzie ważne, a co jest nieważne. Po prostu wstaję i wiem, co mam robić. I ten plan naprawdę bardzo często dużo zmienia. I to brzmi ciężko, że ojej, teraz mam coś zaplanować, ale znów to jest podział na mniejsze kroki. Zaplanuję sobie rok, dobra, za kilka dni rozbiję sobie ten rok na kilka miesięcy. I to jest jednorazowe. Następnie raz na kwartał, czy tam raz na miesiąc rozbijam sobie ten dany miesiąc na dane tygodnie. I to jest znów raz w miesiącu to robię, pod koniec miesiąca. I tak samo pod koniec tygodnia planuję sobie kolejny tydzień, robię to raz. Nie muszę tego robić codziennie. To jest kwestia 5-10 minut i wszystko jest ułożone. I to jest też super, że w momencie, kiedy mamy zaplanowany taki tydzień, no to ciężej jest nam o czymś zapomnieć, albo też ciężej jest nam znaleźć wymówkę, żeby czegoś nie robić. Ja Ci dam przykład z mojego trenowania do maratonu. W każdy weekend, w każdą niedzielę tworzyłem sobie plan, jakie treningi muszę zrobić w danym tygodniu, czyli w poniedziałek bieg 8 km, w środę na przykład 10 i w niedzielę na przykład 20. No i w momencie, gdy wypadał ten dzień, no to ciężko było mi odmówić, ponieważ to zostało wpisane, to zostało zaplanowane, więc czemu ja miałbym teraz tego nie robić? A gdyby tego nie było, gdyby tego treningu nie było tam wpisanego, to łatwo byłoby mi powiedzieć, a dobra, zrobię to jutro. I dzięki temu, że te treningi były wpisane, bardzo często było tak, że nie chciało mi się ich robić, totalnie nie chciało mi się iść robić tego treningu, ale przez to, że on był wpisany, to ja sobie mówiłem, dobra, nie chce mi się, ale po kilku godzinach myślałem, kurde, no jest wpisany, muszę go zrobić, to ja go wpisałem, nie ktoś inny. To było moje słowo, to był mój plan, ja ten trening tam wpisałem, więc ja idę go zrobić. I dzięki temu, że treningi były wpisane, to myślę, że spokojnie udało mi się zrobić 95% treningów, a gdyby to nie było wpisane, to zrobiłbym 50-55 maksymalnie, bo walka z samym sobą była bardzo częsta, no a to jest normalne, jesteśmy jako ludzie po prostu leniwi, bieganie jest czymś ciężkim, nie chciało mi się biegać, więc tylko dzięki temu, że te rzeczy były wpisane w plan, to tylko dlatego je robiłem. Musimy pomagać naszej silnej woli, a nie jej przeszkadzać. Wiecie, jak to jest, wstajesz rano przed robotą, tam 6 czy 7, jedziesz do pracy, później pracujesz, wracasz, już ci się nic nie chce. Więc ta silna wola jest wyczerpana. Kiedy mamy coś zapisane, kiedy mamy coś zaplanowane, to pomagamy sobie i tej naszej silnej woli utrzymać się na odpowiednim poziomie i po prostu nie odpuszczamy. Dlatego polecam, zaplanuj ten rok, wpisz tam swoje cele, zacznij to ściągać na coraz mniejsze wątki czasowe. Z roku zaplanuj 3 miesiące, z 3 miesięcy każdy miesiąc, który tam jest wpisany. Pod koniec każdego tygodnia zaplanuj każdy kolejny tydzień i w ten sposób przejdź sobie przez cały rok. Brzmi trochę wojskowo, ale uwierz mi, to jest super prosta kwestia nawyku i działa naprawdę świetnie.
Punkt piąty, dyscyplina. Jest taki były Navy Seals, nazywa się Jocko. I Jocko bardzo często mówił, że dyscyplina to wolność.
To exercise and eat healthy, you will end up with freedom. If you want freedom in your life, you have to have discipline.
Dyscyplina to wolność. Ja się bardzo mocno z tym zgadzam, ponieważ bez dyscypliny nie zrobimy nic. Możemy mieć cel, możemy sobie to zaplanować, możemy codziennie mieć ten plan, natomiast jeśli nie będziemy robić tego, co w tym planie było wpisane, jeśli nie będziemy robić tego, co sobie postanowiliśmy, to straciliśmy tylko czas. Bez dyscypliny nic nie osiągniemy i dyscyplina jest tutaj bardzo i to naprawdę bardzo ważna. I teraz co ważne, dyscyplina to nie jest robienie czegoś przez 365 dni w roku, ponieważ osoba zdyscyplinowana wie, że 2, 5 czy 10 razy w roku odpuści. To jest normalne, jesteśmy tylko ludźmi. Natomiast chodzi o to, że jak już raz odpuścimy, to żebyśmy wrócili na odpowiednie tory. To nie jest tak, że sobie powiemy, będę trenował 7 dni w tygodniu, trzeciego dnia odpuściłem, to już nie trenuję, to już olewam to i zacznę za rok. Nie. Odpuściłeś? Dobra, trudno, odpuściłem. Poległem, bywa, jestem tylko człowiekiem, nie jestem robotem, też mam czasem gorszy dzień, ale następnego dnia robię ten trening. I tyle w temacie. I to jest właśnie dyscyplina. Więc osoba, która jest zdyscyplinowana, wie, że czasem te kilka razy w roku odpuści i daje sobie na to przyzwolenie, ale później wraca na odpowiednie tory i robi to, co ma do zrobienia. I paradoks tutaj polega na tym, że ludzie myślą, że bycie zdyscyplinowanym to jest takie wojskowe życie. Muszę robić, bo inaczej coś tam, coś tam. No, nie wiem, nawet nie jestem w stanie wymyślać, co ci ludzie myślą, ale oni właśnie uważają, że to jest smutne życie, takie zdyscyplinowane. Tylko paradoks polega na tym, że ludzie, którzy nie są w życiu zdyscyplinowani, narzekają na swoje życie. Im to ich życie się nie podoba, bo nie mają tego, bo nie potrafią tego, bo nie przebiegli maratonu, bo nie radzą sobie z tym czy z tamtym. Ale tak jest, ponieważ nie są zdyscyplinowani. Ja uważam i wiele osób, które są zdyscyplinowane, ja nie wiem, miliarderzy, milionerzy, ludzie z osiągnięciami sportowymi, uważają, że bycie zdyscyplinowanym powoduje, że z czasem to życie staje się lepsze. Po prostu. Na początku jest ciężko, nikt nie mówił, że będzie łatwo. Na początku jest ciężko, ale z czasem ta dyscyplina powoduje, że to życie jest coraz i to coraz lepsze. I to nie jest wcale życie po wojskowemu, to nie jest rygor czy wstawanie codziennie o 5:55, chociaż niektórzy to lubią. Ja akurat wstaję codziennie. O, 350 dni w roku wstaję o tej samej godzinie, to mi pomaga. Natomiast to nie jest dla mnie rygor, to jest po prostu normalny nawyk. To nie jest wojskowe życie, co nie? I to powoduje, że wiele rzeczy mi się spina. Kiedyś mi się nie spinało, kiedy raz wstawałem o 7, raz o 10, raz o 4, to wiele rzeczy mi się nie spinało. Dzisiaj dzięki temu, że mam rutynę, wiele rzeczy mi się spina. I super mi się z tym żyje. Więc to my musimy tutaj wybrać, czy my wolimy dyscyplinę, taką, którą sami sobie narzucimy i zasady, które sami sobie narzucimy i czy będziemy je przestrzegać, czy może wolimy Po 2, po 3, po 10 latach mieć cały czas to samo życie i ciągle być smutnym, że nie jest tak, jak chcieliśmy. No trudno, coś trzeba od siebie dać, żeby coś zyskać. Jeśli chcemy rozpalić ognisko, to to nie jest tak, że mówimy, niech będzie ogień, a wtedy dam mu drewno, tylko najpierw musimy dać drewno, aby dostać ogień. Coś za coś. I powtarzam, nikt nie mówił, że będzie łatwo, ale dyscyplina może dać nam dużo dobrego. Punkt szósty. Dziennik. Nigdy nie myślałem, że będę to robił, ale w 2024 zacząłem prowadzić swój dziennik. Możemy to nazwać nawet humorystycznie pamiętnikiem. Polega to na tym, że codziennie rano zapisuję, jak mi się spało, jakie może miałem sny, jakie mam nastawienie dzisiaj do dnia, czy mi się chce, czy mi się nie chce, jaką mam energię. Spisuję z Garmina, jakie miałem parametry snu i następnie wrzucam to do AI, które pomaga mi opracować plan na dany dzień. Plan mam tutaj na myśli zbić te wszystkie wątki, które mu wrzuciłem wraz z jakąś tam, z moimi celami czy z analizą. Następnie w ciągu dnia, w środku dnia, plus minus 12, 13, 14 robię dokładnie to samo, czyli piszę, jak poszły mi taski, czy jestem zmęczony, czy może jestem już wypruty z emocji, bo na przykład miałem calle sprzedażowe, tutaj witam w świecie introwertyków, interakcje nam zabierają bardzo dużo energii, czy może udało mi się dzisiaj pobiegać, czy może odpuściłem. Wiele rzeczy tam wpisuję, no i sobie to zapisuję, opcjonalnie wysyłam też do AI. I robię dokładnie to samo wieczorem. No i w ten sposób wieczorna, uważam, refleksja jest jedną z najważniejszych, ponieważ pozwala mi zamknąć dzień. To znaczy jestem w stanie wyciągnąć na ten papier, przysłowiowy papier, wyciągnąć wszystko, co tego danego dnia się wydarzyło. Czyli jestem w stanie napisać, co mnie wkurzyło, co mnie zirytowało, co mi się udało, co mi się nie udało, jakie mam przemyślenia. Po prostu wszystko i dzięki temu też zasypiam z pustą głową. To znaczy nie mam tego takiego charakterystycznego dla overthinkingu, tej takiej gonitwy myśli, że ja kładę głowę i nagle milion myśli przez głowę mi przelatuje, ponieważ wszystko, co miałem w tej głowie, wyciągnąłem do Notion czy na papier i też polecam robić to Tobie, ponieważ to pisanie dziennika już prócz takiego codziennego zastosowania ma też świetne zastosowanie w tym, że jestem w stanie się cofnąć. To znaczy, jeśli na przykład w czerwcu stwierdzam, że kurde, ten rok jest gorszy niż poprzedni, że coś mi się nie udaje, coś mi idzie całkowicie inaczej, to jestem w stanie się cofnąć, zobaczyć, co ja robiłem w czerwcu tamtego roku, jak ja się czułem w czerwcu tamtego roku, jakie miałem parametry snu w czerwcu tamtego roku. Jestem w stanie wrócić do tych wszystkich notatek, które miałem. I to jest świetna sprawa. I jeszcze kolejna rzecz, jestem w stanie podsumowywać tygodnie, miesiące, kwartały, lata. Teraz, kiedy to nagrywam, jest końcówka grudnia i niedługo, przed Sylwestrem, będę robił sobie podsumowanie całego roku, czyli te wszystkie moje notatki z całego roku Wrzucę do AI z prośbą o analizę rzeczy, których nie widzę, o analizę jakiegoś może schematu, w który jestem zapętlony. My ludzie działamy nawykowo, my się zapętlamy w jakieś schematy, których nie dostrzegamy i gwarantuję Wam, nie dostrzegamy ich, nie jesteśmy w stanie w pędzie dnia, w pędzie życia tych schematów dostrzec, więc po prostu ja wrzucam te wszystkie notatki i AI mi mówi: słuchaj, w pierwszym kwartale byłeś zapętlony w tym i w tym schemacie, nie zauważyłeś go. Może mi też powiedzieć, jakie są przyczyny na przykład irytacji. Mogą mi powiedzieć, do jakich schematów wracam, czyli jakieś schematy się powtarzają. Wyrzeźbię teraz przykład na żywo. Niech to będzie, że mam w notatkach informację o tym, że zawsze jak rozmawiam z klientem sprzedażowo, to nie potrafię mu sprzedać tego i tego. AI może mi powiedzieć: słuchaj, miałeś dokładnie taką samą sytuację w lutym, 17 marca, 28 kwietnia i 13 listopada. Powodem tego i tego mogło być to, że robiłeś to przed treningiem, a nie po treningu. Że miałeś to spotkanie przed treningiem i byłeś na przykład naburmuszony albo coś w tym stylu, co nie? I AI jest w stanie coś takiego zauważyć, więc tutaj w przypadku dziennika ogromna przewaga. I tworzenie takiego dziennika brzmi skomplikowanie. Znów kolejna rzecz, która brzmi skomplikowanie, ale w ogóle nie jest skomplikowana. To znaczy, ja wstaję rano i gdy kawa mi się robi, to po prostu w tym czasie odpalam Notion, zapisuję te wszystkie rzeczy, które chcę. Trwa to 2-3 minuty. W ciągu dnia, gdy jest tam ta godzina 12, 13, 14, odchodzę od komputera, żeby zrobić sobie przerwę i na przykład idę zrobić sobie kawę, no to wtedy biorę, zapisuję te myśli. I tak samo wieczorem, w momencie, gdy już się wykąpię, umyję zęby, nie wiem, zjem kolację, no zrobię tam wszystko, co robię wieczorem, to po prostu biorę ten telefon, już takie ostatnie moje chwycenie telefonu przed pójściem spać, biorę telefon, wyrzucam z głowy to wszystko, co chciałem wyrzucić, co mnie męczyło, jak oceniam ten dzień, jak się żywiłem, jak poszedł mi trening, no wszystko, co po prostu chcę wyrzucić z głowy na papier. No i następnie to wyrzucam i znów trwa to 2, 3, może czasem w porywach, kiedy był to cięższy dzień, bardziej skomplikowany, to może 5 minut i to wszystko. 10 minut w ciągu dnia na wszystkie 3 notatki i jest naprawdę super. Więc bardzo polecam zacząć pisać taki dziennik. Możesz robić to w Notion. Nagrałem film na ten temat. On jest dostępny oczywiście w opisie tutaj na dole pod tym filmem, więc możesz zobaczyć, jak ja to robię, ale też możesz robić to w notatniku papierowym. Kwestia, czego potrzebujesz. Jeśli robisz to w Notion, możesz to robić też w takim notatniku papierowym. Jeśli robisz to w Notion, no to wiadomo, łatwiej to później przerzucić do AI, natomiast jeśli robisz to w notatniku papierowym, bo tak jest dla Ciebie lepiej, to śmiało. Najważniejsza jest tutaj kwestia notowania tych rzeczy, a kwestia AI jest tylko miłym dodatkiem. Jestem właśnie w sumie to nie wiem, gdzie jestem, ale jest tutaj na tyle ładnie i przyjechałem sobie tutaj tym oto rowerkiem. Nie wiem, czy go widać. Widać. No więc postanowiłem, że w takiej fajnej scenerii nagram Wam jeden punkt dodatkowy, jeden punkt bonusowy. Ten punkt na pewno wpłynie na to, że Wasz rok będzie dużo lepszy, więc można powiedzieć, że mamy punkt siódmy. Otaczaj się ludźmi, którzy są lepsi od ciebie, takimi, którzy nie narzekają, takimi, którzy pchają cię do tego, aby być lepszym, aby robić więcej, aby być po prostu lepszym, ciekawszym człowiekiem. Aby progresować w życiu, potrzebujemy ludzi, którzy mają wyższe standardy niż my. Musimy otaczać się ludźmi, musimy być w grupie, gdzie to my w pewnym stopniu jesteśmy najgorsi. Oczywiście musimy tym ludziom coś dać, musimy naszą obecnością dać jakiś wkład, natomiast starajmy się zawsze otaczać ludźmi, którzy są w czymś lepsi. Jeśli chcemy robić milionowy biznes, teraz robimy taki, który zarabia na przykład 200 tysięcy, otaczajmy się ludźmi, którzy te miliony zarabiają. Jeśli chcemy lepiej jeść, otaczajmy się ludźmi, którzy lepiej jedzą. Jeśli chcemy więcej ćwiczyć, otaczajmy się ziomkami z siłowni. Wspólne pasje, wspólny kontekst, to wszystko spowoduje, że ci ludzie, to całe nasze otoczenie będzie nas pchało w górę. Czasem oczywiście może to wymagać drastycznej zmiany znajomych. Jeśli w tym momencie otaczasz się tylko kumplami czy koleżankami, z którymi wychodzisz tylko na browara w piątek i cały weekend siedzicie i pijecie, a chcesz coś w tym życiu zmienić, chcesz na przykład pójść na siłkę i zacząć ćwiczyć, no to niestety, ale element odcięcia będzie tutaj kluczowy. Trzeba po prostu znaleźć sobie nowych znajomych, którzy są tacy, jak ty chcesz być. Jest takie powiedzenie, że jesteśmy średnią 5 osób, z którymi najwięcej spędzamy czasu i ja się pod tym bardzo podpisuję i myślę, że ten element znajomych i naszego otoczenia ma ogromny wpływ na to, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Zatem podsumowując, kończąc już ten film i zostawiając się z tymi najważniejszymi elementami, nie idź na ilość, określ jedno swoje misogi, następnie wychodząc od tego misogi, określ swój plan na cały rok. I uwierz mi, że jeśli dołożysz do tego żelazną dyscyplinę, jeśli dołożysz do tego prawdziwą, szczerą chęć zrobienia tego, co sobie postanowiłeś w tym misogi, to bez problemu to osiągniesz. Naprawdę, ludzie na tym świecie robią dużo ciekawsze rzeczy niż przebiegnięcie maratonu, więc bez problemu wierzę, że ty jesteś w stanie osiągnąć swoje. Jeśli weźmiesz te rady do serca, które tutaj dałem, to gwarantuję ci, że ten rok będzie zajebisty i tym samym mam ogromną nadzieję, że ten film ci pomoże. Mam nadzieję, że dał ci najważniejsze fundamenty i że wykorzystasz je bardzo dobrze. I jeśli czujesz, że ten film dał ci jakąś wartość, to zostaw proszę łapkę w górę pod nim, ponieważ to spowoduje, że on poleci dalej, że może obejrzy go ktoś, kto rzeczywiście go bardzo potrzebuje. Możesz też dać znać w komentarzu, jaki jest Twój cel na 2026 rok. Bardzo chętnie się dowiem, bardzo chętnie wejdę w jakąś dyskusję, może będę w stanie w jakiś sposób pomóc lub inni, którzy oglądają ten film, będą w stanie dołożyć od siebie jakiś kontekst, może właśnie osiągnęli Twój cel, może będą w stanie dać Ci jakąś radę, więc śmiało napisz w komentarzu, jaki jest Twój najważniejszy cel na 2026 rok, no i realizujmy to, na czym nam zależy. A, i jeszcze jedno, z tego względu, że właśnie kończy się nowy rok, publikuję ten film 31 grudnia, to chciałbym Ci szczerze podziękować, chciałbym Tobie, Wam wszystkim, moim subskrybentom, moim widzom podziękować, ponieważ oglądacie te filmy, łapkujecie, komentujecie. Jest to dla mnie ogromna wartość, ogromne wsparcie i po prostu bardzo chciałbym Wam podziękować za to, że jesteście, że byliście w tym roku tutaj ze mną, no i że w pewnym stopniu pomogliście mi ten kanał rozkręcić. 3 lata się zbierałem, żeby nagrywać YouTube'a, ciągle to odkładałem, było to jakieś moje dalekie postanowienie, jakiś daleki cel, jakieś dalekie misogi, ale w końcu w 2025 roku, przepraszam, postanowiłem, że dobra, działamy, nie ma na co czekać, no i zacząłem, no i gdyby nie wy, nie udałoby się, więc szczerze za wszystko dziękuję i liczę, że wasz rok będzie świetny, że naprawdę zrobicie super robotę, no i że będziemy tutaj dalej razem i będziemy się rozwijać po prostu tak życiowo, nie tylko w temacie technologii, nie tylko w temacie biznesu, ale też oczywiście życiowo, bo to jest tutaj ten element wspólny. Więc powodzenia w 2026 roku i do zobaczenia w styczniu. Siemanko.